They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world.
Dzień dobry, witajcie. W końcu jest pogoda, którą uwielbiam, bo świeci słoneczko, jest cieplutko i można zrobić dzięki temu dużo fajniejszy materiał, nie trzeba się śpieszyć. A powód jest wyjątkowy, powód stoi za mną, bo jest to Audi R S trzy. Do Audi R S trzy kilka podejść już było, za każdym razem zimno było i działo się coś ze sprzętem. Dzisiaj na szczęście się nie dzieje i super. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj mamy Audi R S trzy w wersji specjalnej, specjalnej, wyjątkowej, wyprodukowanej tylko i wyłącznie w liczbie trzystu egzemplarzy. Więc tak, wszystkie zostały sprzedane, już nie można tego samochodu zamówić. E, ja mam to szczęście, że mogę tym samochodem przez chwilę pojeździć. Audi R S trzy Performance Edition, jeden z trzystu wyprodukowanych egzemplarzy na świecie, jeden z trzystu wyjątkowych egzemplarzy wyprodukowanych na świecie, nieco podniesione osiągi silnika, e, troszkę podniesiona prędkość maksymalna. To wszystko po to, żeby Audi R S trzy było królem kompaktowych hot hatchy. I chyba jest. Przyjrzyjmy się mu z bliska. Oto i ono z bliska, Audi R S trzy Performance Edition z zewnątrz. Cóż, z zewnątrz wygląda jak Audi R S trzy, specjalnie dużych zmian nie ma. Mamy delikatny, znaczy mamy specjalny grill w naszym przypadku opcjonalny, czarny, tak zwany black coś tam, tak. Mamy czarny grill i z zewnątrz Audi R S trzy Performance Edition wygląda w sumie tak samo jak każde inne Audi R S trzy. Robi wrażenie, prawda? Zwłaszcza że w tym modelu jest coś, na co wielu kierowców zwracało mi uwagę. E, coś, co innych niepokoiło. To, co niepokoiło innych w tym modelu, to już postaram się Wam pokazać. Osoby, które jechały za mną, miały wrażenie, że samochód troszkę jedzie krzywo. Jedzie krzywo, jedzie bokiem. Pokazywali mi, że samochód, no, nie jest prosty. Powód jest jeden. Z tyłu mamy po pierwsze węższe opony niż z przodu, a poza tym ten rozstaw kół z przodu jest nieco większy, jeśli spojrzymy z tej strony, niż z tyłu.
No, mam nadzieję, że coś widać. A to wszystko dlatego, że ten samochód ma pod maską silnik nowoczesny, ale niepopularny. dwu i pół litrowy turbo pięciocylindrowy, za chwilę Wam pokażę. Zanim przejdziemy do silnika, to to, co odróżnia wersję Performance od standardowych, to to, że tutaj za to, co mamy za przednim kołem, nie musimy dopłacać. Standardowo mamy z przodu ceramiczne hamulce. Oponki, profil niziutki, naprawdę niziutki, bo z tego co pamiętam, to tutaj mamy trzydziestki piątki. Dobrze pamiętam? Trzydziestki piątki. Trzydziestki piątki, które dzięki temu, że ten samochód został wyposażony w adaptacyjne zawieszenie, wcale nie sprawiają, że samochód jest mega twardy. Wręcz przeciwnie. Przesiadłem się do R S trzy z Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy i powiecie, że to zupełnie inna klasa. Tak, zupełnie inna klasa, ale osiągi zbliżone. I gdybym wsiadł do R S trzy z samochodu typowego, kompaktowego, to czułbym się tutaj, no, czułbym tutaj twardość zawieszenia i mega niekomfortową jazdę, zwłaszcza po naszych miejscami remontowanych drogach. A w przypadku R S trzy mamy zawieszenie adaptacyjne, którego twardość możemy zmieniać. Efekt tego jest taki, że ten samochód po prostu całkiem przyjemnie jeździ. A wygląda, cóż, w tym opcjonalnym szarym, perłowym kolorze. E, tak to jest w cenniku uwzględnione, szary, e, perłowy Audi Individual. No, wygląda niepozornie, sami przyznacie, wygląda niepozornie. Nie wygląda jak, e, jak japoński hot hatch z monstrualną lotką nad tylną szybą. Tutaj ta lotka jest dyskretna, ale jest. Jest niewielka, typowa dla R S trzy, karbonowa. Wygląda zacnie. Czy robi jakąś robotę? Pewnie robi. No i tak w największym skrócie z zewnątrz wygląda Audi R S trzy. Bardzo dyskretny samochód. Naprawdę. A jak pod maską? Pod maską jest super. Bagażnika Wam nie będę pokazywać, bo kogo interesuje bagażnik w takim samochodzie. Pod maską mamy wspaniały dwu i pół litrowy turbodoładowany silnik benzynowy, który ma pięć cylindrów. Fajnie brzmi i ekstra się rozpędza. Robi wrażenie. Co jeszcze robi wrażenie? No, wrażenie z pewnością robią fotele, które są dostępne tylko i wyłącznie w tej wersji. Kubełkowe, przygotowane specjalnie do tej wersji fotele z Alkantary przeszytej niebieskimi nićmi, bardzo głęboko wyprofilowane kubełki, w których siedzi się zaskakująco wygodnie. A żeby było ciekawiej, kubełki z tyłu są wykona-, wykończone włóknem węglowym. Redukcja masy robi swoje. No i jeszcze jedna rzecz, typowa tylko i wyłącznie dla, e, wyjątkowego Audi R S trzy Performance, niebieskie pasy bezpieczeństwa. Tak to wygląda w mega dużym skrócie. Za chwilę pokażę Wam deskę rozdzielczą i co? Ruszamy. Deska rozdzielcza, cóż, typowa dla Audi, tutaj specjalnych różnic nie ma. Mamy inny krój zegarów przeznaczony tylko i wyłącznie dla wersji R S. Mamy standardowo, e, monitor trybu R S. No i poza fotelami na desce rozdzielczej pojawił się napis jeden z trzystu. Tak, jest to jeden z trzystu egzemplarzy tego modelu wyprodukowanych, więcej nie będzie. Tutaj mamy monitor trybu R S, który podczas ostrej jazdy po torze, podczas codziennej takiej jazdy nic specjalnego nam nie pokazuje. E, informuje nas o temperaturach poszczególnych płynów. Mamy temperaturę, e, silnika, przekładni, czy też tylnego mechanizmu różnicowego, bo trybów jazdy tutaj mamy kilka. Za chwilę Wam je wszystkie pokażę, a zegary standardowo wyglądają tak. A jeśli włączymy tryb R S i zaraz samochód zacznie sympatycznie buczeć, to zegary wyglądają w ten sposób. Fajnie. Podoba mi się, zwłaszcza że to jest moje <laughs> ulubione ustawienie zegarów, ale przejdźmy do trybów jazdy. Tryby jazdy. Tryby jazdy wybieramy przyciskiem na kierownicy. Wybierać możemy spośród kilku trybów jazdy. E, dobrze. Tryby jazdy wybieramy nie tylko przyciskiem na kierownicy, przepraszam bardzo. Przyciskiem na kierownicy wybieramy te ulubione tryby jazdy, czyli, uwaga, R S Individual, R S Performance i R S Torque Rear. E, uaktywniamy, no i wtedy mamy wyłączoną stabilizację toru jazdy i samochód ma zasadniczo tylny napęd. E, jednak domyślnie wybieram swój tryb ulubiony Individual, który konfiguruję z myślą o sobie. E, sportowo, sportowo, komfortowo, sportowo. Wyrazisty dźwięk silnika, E S C włączony, tak żeby było miło i sympatycznie. Naprawdę Bardzo rozsądnie zostało to wszystko zaprojektowane, zwłaszcza że samochód jest, jakby nie było, multimedialny, ma tutaj, e, poza tym, że nie ma zegarów, tylko ma standardowy wyświetlacz L C D, ma system multimedialny, to pamiętano też o tym, żeby móc obsługiwać wiele systemów za pomocą przycisków, co jest przyjemne, wygodne i nie odrywa naszej uwagi od jazdy. A poza tym w Audi R S trzy czuję się jak w prawdziwym Audi, co jest ekstra mega super. Chyba czas na jazdę. Zanim jednak ruszymy, kilka danych, bo gdybym się gdzieś w ferworze walki pomylił, to jest czas przed chwi-, przed wyruszeniem na to, abym się poprawił. Ale jednak chyba się nie pomyliłem, pod maską pięciocylindrowy benzyniak doładowany o pojemności dwóch i pół litra, osiągający czterysta siedem koni mechanicznych. Niby różnica niewielka, bo siedem koni pomiędzy wersją standardową a performance to niewiele, ale tutaj nie zmieniono tylko i wyłącznie silnika, zmieniono nieco jego charakterystykę. Przy, e, nieco wyższej, e, prędkości obrotowej silnik osiąga maksymalną moc. Czy jest to zauważalne? Podczas takiej normalnej, codziennej jazdy nie, ale tak. E, prędkość, e, maksymalna, jak już wspominałem, trzysta kilometrów na godzinę, przyspieszenie od zera do setki i to jest najbardziej zaskakujące, trzy i osiem dziesiątych sekundy, więc tak jakby trochę szybciej niż na przykład, e, Audi R S cztery. Taka niespodzianka. Średnie zużycie paliwa według danych producenta dziewięć i pół, dziewięć litrów na sto kilometrów i to zależy. E, to zależy od tego, jak jeździmy, gdzie jeździmy, w jaki sposób jeździmy, e, bo jeśli nie ma korków, jeśli jedziemy w trasie, to takie zużycie możemy uzyskać z powodzeniem. E, korki miasto, no to już będzie trzynaście czternaście litrów na sto kilometrów, co i tak uważam za całkiem przyzwoity wynik. E, to, co wyróżnia, to to, że to wyróżnia P-, P-, Performance Edition, to to, że standardowo otrzymuje wszystko to, za co w standardowej R S trzy trzeba było dopłacić. Mamy aplikacje dekoracyjne, y, z włókna węglowego, mamy właśnie, e, plakietkę jeden z trzystu, informującą nas o tym, że siedzimy w wyjątkowym samochodzie. Mamy specjalny wzór, e, felg, e, które są w stylistyce R S trzy L M S. E, bardzo dobrze wyglądają, naprawdę. E, adaptacyjne zawieszenie, zwiększenie prędkości maksymalnej, elektroniczne zwiększenie, więc po prostu to jest zdjęcie blokady do trzystu kilometrów na godzinę. Pakiety stylistyczne, reflektory Matrix L E D, które naprawdę, jak to w Audi, napra-, genialnie oświetlają drogę. System wyboru trybu jazdy Audi Drive Select, progresywny układ kierownicy, kierowniczy, regulacja amortyzatorów.
Ogólnie samochód wygląda naprawdę zacnie. Jak jeździ? Cóż, przejedźmy się, bo to, to jest najfajniejsze w tym samochodzie, bo zaskakujące jest to, że naprawdę to jest samochód, który jednak jest hardkorowym hot hatchem, ale właśnie dzięki temu adaptacyjnemu zawieszeniu mamy samochód, który nie jest twardy, da się tym samochodem jeździć naprawdę komfortowo na co dzień, ale specjalnie dla Was przełączę tryb zawieszenia na sportowy. Będzie nieco twardziej, ale też jakiejś specjalnej e, tragedii z tą twardością nie ma. E, zaskakujące jest to, że teraz czuję się w tym samochodzie tak, jakbym siedział nisko, ale jak już wspominałem na początku, do R S trzy e, przesiadłem się z Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy, <laughs> czyli samochodu e, mega sportowego, właściwie super sportowego samochodu, supercara, e, który został dopuszczony do ruchu, nie wiem jakim cudem, bo w tamtym samochodzie czułem się jak w prawdziwym aucie stworzonym, zbudowanym z myślą głównie o jeździe po torze. No i tam siedziało się faktycznie nisko, niziuteńko na podłodze. Mój pierwszy, pierwsze zaskoczenie po tym, jak wsiadłem do R S trzy, którą jeździłem wcześniej, wiem, że tutaj siedzi się nisko, jak tu się wysoko siedzi. Ale to tylko przez chwilę, bo wszystko, jak wiadomo, zależy od punktu odniesienia. Cały czas będę miło wspominać jazdę Audi, Audi Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S, ale na co dzień mniej męczącym samochodem jednak jest Audi R S trzy, nawet w wersji Performance, co jest mega zaskakujące, bo, bo to jest super kompakt, super kompakt, który został stworzony z myślą o osobach poszukujących wyjątkowych doznań <coughs> z jazdy. I te doznania z jazdy tak jak najbardziej są możliwe. Jest jeden problem. Nie są <laughs> możliwe podczas jazdy po zwykłych, normalnych drogach, w normalnym ruchu drogowym, przynajmniej w Polsce. Ograniczenia prędkości mamy jakie mamy, więc pięćdziesiąt na godzinę jedzie. Rozpędza się też do stu dwudziestu kilometrów na godzinę i rozpędza się do stu czterdziestu. I robi to całkiem sprawnie, zwłaszcza że, uwaga, teraz jadę w trybie Individual, gdzie niemal wszystko mam ustawione na sport, łącznie z zawieszeniem, ale pomimo tego, że to zawieszenie i jest ustawione w tryb najtwardszy i mamy te właśnie niskie trzydziestopięcio opony o profilu trzydzieści pięć, to cały czas ten samochód jest miły, wygodny, przyjemny, nie męczący, fajnie się siedzi. Te fotele kubełkowe, ja wiem, ja nie jestem zbyt obszerny, więc w każdym kubełku się zmieszczę. Jeśli ktoś jest nieco bardziej obszerny, no to te kubełki mogą być dla niego za ciasne. W moim przypadku te kubełki są w sam raz. Nie są ani za, za szerokie, ani za wąskie. Człowiek o moich gabarytach mieści się w tych kubełkach komfortowo. To, co jest mega fajne, to to, że te kubełki nie są obszyte żadną skórą. Mamy tutaj coś, co przypomina alkantarę, ale tą alkantarą raczej chyba nie jest. Raczej jest to jakiś syntetyczny Racetex albo coś takiego. Z boku mamy e, obszycia tam, gdzie kubełki się nam najbardziej wycierają, obszycia z, e, ze skóry. Całość sprawia naprawdę mega e, dobre wrażenie, bo dobrze, czego innego można oczekiwać od Audi? Audi e, to jest ta marka, która od lat konsekwentnie udowadnia, że można e, zrobić ciekawy stylistycznie na zewnątrz samochód, który jest jednak ponadczasowy stylistycznie i będzie podobać się klientom przez lat wiele. E, I tak jest w przypadku obecnej generacji Audi A trzy. A tu mamy no, coś, co stoi na szczycie gamy modelowej modelu A trzy, czyli wersję R S trzy z mega mocnym silnikiem, z osiągami, które są aż za dobre. Tak, bo nieco poniżej czterech sekund do setki to naprawdę mega dobry wynik. Z drugiej strony yy, też za bardzo nie ma gdzie tego sprawdzić. Podsumowując, szkoda, że wszystkie egzemplarze zostały sprzedane, bo na pewno znalazłoby się jeszcze paru klientów na to, żeby kupić wyjątkowe Audi R S trzy. Z drugiej strony standardowe Audi R S trzy bardzo perfor- wersji Performance Edition nie ustępuje, no ale ten samochód jest wyjątkowy. Wyjątkowy głównie dlatego, że nie można już go kupić. I zaskakuje nie tylko osiągami, ale też, że mamy hot hatcha, który jest przyjemny na co dzień, nie jest męczący. To jest naprawdę super. Bardzo fajne auto.
dziewięćdziesiąt. Wszystko, co można. Dziękuję.